Na program zaprosił sponsor, producent olejów Kujawski z ziołami. Do smażenia, grillowania i sałatek.
Sponsorem programu było Beko, producent piekarników parowych Deep Black.
Za wspólne chwile z programem dziękuję jego sponsor, producent waniliowych dodatków do pieczenia doktor Oetker.
Zawsze w biegu. Mówili mi, trzymaj formę, nie zwalniaj. Każdy ma moment, w którym się musi zatrzymać, chociaż na chwilę. Jak byłem młody, to po treningu liczył się tylko szybki prysznic. A teraz akceptuję wszystkie swoje blizny, te widoczne i te głębsze. Cieszy mnie każdy moment spokoju. No ale muszę też pozostać w formie, bo dbanie o siebie to też część treningu. Jestem facetem. Dbam o siebie i uczę się kochać siebie każdego dnia.
Tylko teraz w MediaMarkt. Odkurzacz Dyson V jedenaście Extra do dokładnego sprzątania sierści zwierząt już za tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką to tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. MediaMarkt.
Nawet kiedy rzucisz palenie, drogi oddechowe są cały czas podrażnione, co sprzyja występowaniu kaszlu palacza. Sięgnij po Detusan, specjalistyczny produkt na kaszel palacza. Pastylki do ssania Detusan powstrzymują odruch kaszlu i chronią błonę śluzową gardła podrażnioną przez papierosy. Nie musisz się męczyć. Wybierz Detusan. To sprawdzone rozwiązanie w walce z kaszlem palacza. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Detusan. Uwolnij się od kaszlu palacza.
Super oferta tylko teraz w K F C. Megabox pięć za dwadzieścia. Wybierz swoje ulubione produkty. Cheeseburger, longer, wielka dolewka i pyszne dodatki tylko za dwadzieścia złotych. Tylko w K F C.
Chcę rzucić palenie.
Ale boisz się? Głodu nikotynowego, zdenerwowania, podjadania? To trudna decyzja, ale zrób to, a całą resztę załatwi Desmoxan. Zobaczysz, przestaniesz palić już po pięciu dniach, a cała kuracja to tylko jedno opakowanie leku Desmoxan. Nie będziesz odczuwał nieprzyjemnych skutków odstawienia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Desmoxan. I już nie palisz.
Znajdź jakiś fajny stand-up dzisiaj w okolicy.
Jasne. Oto kilka propozycji w twojej okolicy.
Wyślij wszystkie do Ani i spytaj, na które chciałaby pójść.
Kup Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra w Plusie i nie płać za abonament X L przez rok.
Plus.
Córka nadal mnie potrzebuje, ale nie mogłem jej pomagać z powodu drętwienia i mrowienia dłoni i stóp, co może być skutkiem uszkodzenia nerwów. Zacząłem codziennie brać lek Neurobion Advance, żeby złagodzić te objawy. Zawiera on witaminy B jeden, B sześć i B dwanaście, które aktywują, regenerują i chronią nerwy. I znowu mogę pomagać.
Powiedz tak zdrowszym nerwom. Neurobion Advance.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sponsorem programu jest producent leku Vigalex Forte z witaminą D trzy na wsparcie odporności.
Śmiało gwiżdż jak kos.
Sponsorem programu jest Disney, dystrybutor filmu Śnieżka.
Sponsorem programu jest producent srebrnego szamponu D X dwa przeciw siwieniu ciemnych włosów.